Dzień dobry kochani, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Witam Was w bardzo dobrym nastroju, ponieważ moja choroba w końcu dobiegła końca. Mam jeszcze lekko zmieniony głos, ale czuję się już wyśmienicie i to jest najważniejsze. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, na który wiem, że wiele z Was naprawdę czekało. Jest to odcinek o mojej aktualnej pielęgnacji skóry mieszanej i porowatej i jestem tutaj naprawdę wymagająca, bo większość kosmetyków w ogóle nie działa, a udało mi się zebrać takie, które rzeczywiście mają widoczne działanie. Mam nadzieję, że zachęcę Was tym, że część z kosmetyków, które Wam będę dzisiaj pokazywała, to są kosmetyki po prostu dostępne w sklepach, ale część z nich to są wspaniałe cudeńka, które możecie zrobić w domowym zaciszu. Kosztują naprawdę grosze, ale działają cuda. I w naszym dzisiejszym zestawieniu będzie jeden kosmetyk, który jest bardzo znany, ale mi w ogóle się nie sprawdził, ponieważ nic nie daje. Zapraszam do oglądania. Zacznę od tego, że mam na sobie dzienny makijaż, jest już wieczór, mam go od rana, więc najwyższy czas się go pozbyć. Zrobię teraz wstępny demakijaż, po prostu pozbędę się tuszu do rzęs, podkładu oraz korektora i przejdziemy do oczyszczania skóry, bo mam tutaj dwa naprawdę wspaniałe produkty. Prawda wyszła na jaw. Proszę bardzo, Małgorzata bez makijażu. Użyłam po prostu klasycznego płynu do demakijażu dwufazowego z Ziai i płynu micelarnego, żeby pozbyć się tuszu do rzęs, podkładu, pudru i korektora i tak dalej. A to wszystko po to, żeby jak najwięcej skorzystać z zestawu, który Wam teraz pokażę. I to jest zestaw, który ja dostałam w prezencie od mojej kursantki Amelii. Amelia, wiem, że na pewno mnie teraz oglądasz, bardzo Ci dziękuję. Amelia przyjechała do mnie na warsztaty aż z Niemiec i przywiozła mi, słuchajcie, wspaniały prezent. A prezentem tym jest taki zestaw do oczyszczania twarzy, właśnie skóry mieszanej z firmy Babor. Ja w ogóle nie znam tej firmy do tej pory, ale jak na ten moment to się absolutnie zakochałam. Najpierw używam tej oliwki, a później dodaję koncentrat ziołowy i dzięki temu skóra jest przepięknie oczyszczona, cudownie pachnie. Mam poczucie, że to naprawdę działa, bo skóra wygląda na bardziej oczyszczoną, ale jednocześnie nie jest obciążona zbyt tłustą warstwą tej oliwki, bo czasami oliwki mają to do siebie, że pozostawiają właśnie taką tłustą warstwę, a tutaj tego w ogóle nie ma, jestem aż w szoku. Przepięknie zmywa się to wodą i jest to po prostu sama przyjemność w używaniu. Było teoretycznie, to teraz praktycznie. Robię tak. Takie 3 pompki tej oliwki nakładam sobie na dłoń, rozmasowuję i w tej pierwszej fazie wklepuję w twarz. Z tego, co czytałam na stronie, to macie ten zestaw również dostosowany do innych typów skóry, do suchej i tak dalej. Natomiast ja oczywiście mam ten zestaw do skóry mieszanej. Dobrze. I teraz dokładam sobie ten koncentrat ziołowy i ten koncentrat ziołowy powinien być zaaplikowany w połowie pompek olejku, bo wiem, że każdy lubi używać mniejszej czy też większej ilości. Jeżeli ja używam 3 pompek oliwki, to do tego dokładam 1,5 pompki koncentratu ziołowego. I on już ma właśnie delikatniejszą konsystencję.
Mieszam ze sobą obydwa kosmetyki i zaczyna mi się robić taka mleczna, jaśniejsza warstwa. Ja za każdym razem to mówię, ale żałuję, że Wy nie możecie poczuć tych zapachów, które ja czuję w trakcie nagrywania filmów. Bardzo przyjemne. Ja powiem Wam szczerze, że ja i tak jestem w szoku, że moja skóra wygląda tak, a nie inaczej po takiej chorobie, gdzie ja 100 razy dziennie dmuchałam nos, miałam gorączkę, przeżywałam katusze, więc bałam się, że ciężko będzie mi nagrać ten odcinek, ale na szczęście nie jest najgorzej. Może to przez te kosmetyki, które stosuję. Teraz zwilżam dłonie wodą. O. I jeszcze rozmasowuję w taką właśnie mleczną piankę. Ok, teraz całość zmywam wodą i gotowe. Twarz oczyszczona olejkami. Od razu Wam mówię, że zmywanie się tutaj wodą w studio nie jest najłatwiejsze, ale chodzi mi o przekazanie Wam sposobu używania właśnie tych kosmetyków. A teraz mam dla Was coś specjalnego. Wiem, że bardzo lubicie takie domowe specyfiki i kosmetyki, które można sobie zrobić samemu za grosze. I mam Wam do pokazania płatki owsiane do oczyszczania twarzy. I od razu Wam powiem, że zdaję sobie sprawę z tego, że wiele z Was może tą metodę znać. Natomiast jestem pewna, że są osoby, które jeszcze o niej nie słyszały, a uważam, że warto o niej trochę poczytać, ponieważ płatki owsiane mają w sobie wiele dobrodziejstw dla naszej skóry. Jeżeli macie skórę wrażliwą, jeżeli zmagacie się z trądzikiem, to naprawdę warto jest przetestować tą metodę. Mi o tych płatkach po raz pierwszy znowu powiedziała moja psia psiła Olga, którą tutaj bardzo pozdrawiam. My lubimy między sobą odkrywać takie kosmetyczne smaczki. No i oczywiście jak sobie tą metodę wygooglowałam, no to okazało się, że na YouTubie jest pełno publikacji właśnie z zastosowaniem płatków owsianych jako oczyszczacza naszej skóry. Możecie sobie też poczytać o tym w internecie. Pokażę Wam, jak ja jej używam. Bardzo często dziewczyny na YouTubie pokazują, że bezpośrednio na dłoń biorą sobie trochę płatków, wylewają wodę i właśnie tam czekają, aż płatki troszkę rozmiękną. Ja osobiście wolę wcześniej zalać płatki wodą, żeby one były trochę bardziej miękkie, bardziej takie zbite. I zobaczcie, wydziela nam się tutaj o, takie mleczko i nigdy tego nie wylewajcie, nałóżcie to na twarz, ponieważ jest to bardzo dobry, drogocenny płyn, który właśnie sprawi, że Wasza skóra będzie taka jaśniejsza, będzie bardziej promienna. Naprawdę to jest genialny sposób i no, prawie pewna jestem, że nie wszyscy o nim słyszeli, a naprawdę warto jest go zastosować w swojej pielęgnacji. Ja robię tak, że najpierw nakładam sobie właśnie, jak widzicie, to mleczko na twarz. Wszystko dlatego, że tutaj macie naprawdę samo dobro i jeżeli jeszcze nie czytaliście o płatkach owsianych właśnie w zastosowaniu jako forma oczyszczania twarzy, no to warto jest wiedzieć, że one mają właściwości antyoksydacyjne i bakteriobójcze i właśnie dlatego Wasza skóra robi się taka jaśniejsza, bardziej promienna. Mleczko nałożone i teraz biorę sobie tą owsianą papkę, którą nakładam na dłonie i zaczynam wsmarowywać w twarz. O, jeśli mi coś opadnie, to się nie przejmujcie.
Bluzka i tak jest do prania, <laughs> ale uwierzcie mi, że to jest po prostu najprzyjemniejsza rzecz na świecie. Bardzo, bardzo, bardzo miła sprawa. Jest to bardzo mięciutkie. Ja lubię zapach płatków owsianych, wiem, że nie wszyscy lubią, ale ja lubię płatki owsiane nie tylko w kosmetyce, ale również na śniadanko, więc mi to absolutnie nie przeszkadza. O, i właśnie takimi kolistymi ruchami robię sobie oczyszczanie skóry. Możecie tutaj użyć takich płatków jak chcecie, ale gdzieś tam wyczytałam, że właśnie najlepiej sprawdzają się górskie, czyli te niezmielone. Tak naprawdę dobrze by było masować tą skórę około minutę. Jeżeli macie więcej czasu, to też jak najbardziej, ale wydaje mi się, że już po minucie możemy zauważyć zadowalające efekty. I nawet, słuchajcie, czytałam sobie jakieś fora, przygotowując się do tego odcinka i znalazłam takie komentarze, że osoby, które właśnie borykają się z trądzikiem, już po około 3 dniach zauważają poprawę w kondycji swojej skóry po używaniu właśnie tej maseczki. Ja tutaj zauważam to, że przede wszystkim te moje pory są dobrze doczyszczone, skóra jest jaśniejsza, jest bardziej nawilżona, jest taka napięta. Bardzo fajna sprawa. No to ja teraz zmywam płatki z twarzy. Oczywiście potrzebuję do tego tylko i wyłącznie wody. Zobaczcie, jak pięknie doczyszczona jest teraz moja skóra. Rzeczywiście mam poczucie, że jest jaśniejsza niż była przed chwilą. I jak ja się teraz dotykam, jest taka milusia w dotyku. No koniecznie spróbujcie i dajcie mi znać w komentarzach, czy się podobało. A jeżeli już używacie, to koniecznie również dajcie mi znać, czy działa i czy Wasza skóra wygląda po jej zastosowaniu lepiej. Przejdę teraz do kosmetyku, o którym mówiłam Wam we wstępie, a mianowicie do kosmetyku, który moim zdaniem, pomimo tego, że jest bardzo znany i chwalony w internecie, mi zupełnie się nie sprawdził. Oczywiście, że jest to naturalna sprawa, ponieważ nie ma kosmetyków, które sprawdzają się absolutnie wszystkim i odbiór naprawdę może być różny. Niemniej jednak naprawdę miałam tutaj duże nadzieje. Mowa o toniku z Pixi, który jak widzicie wykorzystałam prawie do dna, ale jako że nie widziałam praktycznie żadnych rezultatów, to po prostu go porzuciłam i przestałam go używać. A po toniku, który kosztuje z tego co kojarzę około 100 zł, spodziewałabym się lepszych efektów. Moja skóra nie była złuszczona, nie była jaśniejsza, nie była jakaś lepsza w swojej kondycji, więc tutaj no absolutnie nie mogę Wam go polecić, ale mogę Wam polecić alternatywę, którą to właśnie Wy zaleciłyście mi w komentarzach i Wam za to bardzo dziękuję. Mowa o toniku aspirynowym. Napisałyście mi właśnie w komentarzach pod filmem, w którym tworzyłam maskę aspirynową, że tonik aspirynowy jest równie genialny. Zgadzam się, dziękuję. Zrobienie tego toniku jest dziecinnie proste. Ja tak naprawdę wracam w tej chwili z apteki, kupiłam sobie tabletki, 10 tabletek i to są właśnie te bez powłoczki i one się o wiele lepiej rozpuszczają I potrzebujecie na 10 tabletek 50 ml przygotowanej albo destylowanej wody. Rozpuszczamy te tabletki, one prawdopodobnie w 100% się nie rozpuszczą, więc będziemy musieli trochę im pomóc. Dodatkowo rozdrobnić je na przykład łyżką, no i mamy gotowy tonik. I taki tonik możemy trzymać w lodówce około 2 tygodni, nie więcej, i ma on właściwości przeciwzaskórnikowe, takie oczyszczające, napinające, ponieważ jak wiecie, aspiryna to jest pochodna kwasu salicylowego. Także jeżeli nie macie na to uczulenia, no to bardzo Wam polecam. Jeżeli nie wiecie, oczywiście warto jest zrobić próbę uczuleniową. No i ja sobie tutaj mieszam, mam taką masę, za chwilę przeleję sobie to po prostu do pustej buteleczki z atomizerem. W każdym Rossmannie czy jakimkolwiek innym drogeryjnym sklepie możecie coś takiego dostać. To jest kosmetyk domowej roboty, który na mnie naprawdę bardzo dobrze działa. Rzeczywiście mam wrażenie, że moje pory są zwężone. Pamiętajcie jednak, że z porami jest naprawdę ciężka walka i jeżeli już mamy taką tendencję, to wyeliminowanie ich w 100% moim zdaniem jest praktycznie niemożliwe, ale możemy robić wszystko, żeby one były dobrze doczyszczone i żeby były jak najmniej widoczne. I ja, żeby zaoszczędzić mój cenny tonik, nakładam go po prostu dłońmi. Możemy go zaaplikować również atomizerem. Jak najbardziej możemy użyć też klasycznych wacików, ale pamiętajcie, że wtedy po prostu marnujemy sporo produktu. Teraz mam dla Was fantastyczną maseczkę, która jest maseczką dogłębnie oczyszczającą pory, ale również taką, która właśnie ma właściwości przeciwtrądzikowe. A my, właściciele skór mieszanych, wiemy, jak widać, jak niedoskonałości lubią się gnieździć w tym obszarze. I to jest bardzo prosta maska, do której będziecie potrzebować tylko i wyłącznie dwóch składników i jest ona tak prosta, że ją zrobiłam poza kamerą. Potrzebujecie jednego żółtka jajka oraz jednej łyżeczki sody oczyszczonej i taką oto mieszankę nakładamy sobie na twarz. Jeżeli macie poczucie, że jest to zbyt gęsta papka, to oczywiście możecie dodać troszeczkę wody, żeby było Wam łatwiej. I oczywiście moim ulubionym syntetycznym pędzlem do nakładania podkładu nakładam maskę. Moim zdaniem one tylko i wyłącznie do tego się nadają. I taka maska powinna posiedzieć na Waszej twarzy około 15 minut. Ja ją też mega, mega lubię. Bardzo lubię ją stosować właśnie przed jakimiś ważniejszymi okazjami i ważniejszymi wyjściami. I pamiętajcie, że wszystkie rzeczy, o których Wam dzisiaj mówię, są bardzo skuteczne, natomiast ja ich wszystkich nie stosuję codziennie. Nie robię codziennie maseczki z żółtka. Potraktujcie ten odcinek wybiórczo i po prostu wybierzcie sobie te produkty, które dla Was będą najlepsze. Ja Wam po prostu robię przekrój przez moich ulubieńców na rozszerzone pory. Maseczka nałożona, no i my widzimy się za 15 minut. Minęło jakieś 10 minut i ledwo mogę poruszać twarzą, maska mi cała już wyschła, więc po prostu umówmy się, że trzymamy ją do pełnego zastygnięcia, a ja teraz będę zmywać się po prostu wodą.
Zmyłam maseczkę. Boże, jaka będę dzisiaj ładna! Zobaczcie, jak ruszam twarzą, to już widać, że jest taka napięta, lekko błyszcząca. Bardzo lubię tą maskę. Myślę, że stosowanie jej częściej niż raz w tygodniu nie jest najlepszym pomysłem, bo jednak ona naprawdę silnie działa. Ale powiem Wam jeszcze, że jak ją zmywacie, to trzeba się trochę postarać, więc od razu mamy taki lekki efekt peelingujący dla naszej twarzy. Oczyszczanie mamy za sobą, maseczki mamy za sobą, więc teraz przechodzimy do pielęgnacji twarzy. Rozpocznę od witaminy C, którą ja bardzo Wam polecam wdrożyć do swojej pielęgnacji. Uważam, że witamina C ma naprawdę bardzo dobroczynne właściwości dla naszej skóry. Poczytajcie o niej, możemy się dzięki niej pozbyć przebarwień, nasze zmarszczki stają się bardziej spłycone, mniej widoczne. Ja uważam, że naprawdę zwęża pory, także warto ją zastosować w naszej codziennej pielęgnacji. I mam tutaj dla Was kosmetyk, który kupicie za jakieś 8-10 zł, coś takiego i znajdziecie go w każdej aptece. I bardzo dziękuję za to polecenie jednej z moich widzek. Cieszę się, że możemy się między sobą również w komentarzach wymieniać takimi odkryciami, a ja właśnie poprzez mój kanał mogę to nagłaśniać. I o czym ja mówię? Mówię, słuchajcie, o takich kropelkach z witaminą C, Juvit C. Tutaj macie 10% stężenia, które jest zawieszone na glicerynie, więc jest to troszeczkę tłusty roztwór. Natomiast jeżeli macie skórę suchą, możecie oczywiście używać tego i rano, i wieczorem. Jeżeli macie skórę tłustą, sprawdźcie sobie, jak używa się tego tylko i wyłącznie na noc. Ja używam dwukrotnie w ciągu dnia, czyli właśnie rano i wieczorem w niewielkiej ilości. I zobaczcie, ja dosłownie kilka takich kropelek nakładam sobie na dłonie i wsmarowuję w twarz. I od razu może pojawić Wam się wątpliwość, czy na przykład używanie toniku aspirynowego w połączeniu właśnie z witaminą C jest dobrym rozwiązaniem. Ja sobie troszkę dołożyłam, bo teraz po tej maseczce czuję, że tego potrzebuję. I odpowiedź brzmi i tak, i nie. Wszystko zależy od potrzeb Waszej skóry i od kondycji Waszej skóry. Tutaj tak naprawdę warto zachować tą ostrożność. Myślę, że skóry właśnie mieszane czy przetłuszczające się nie powinny mieć z tym problemu. Natomiast muszę Was uczulić, że wszystko musicie po prostu sami sprawdzić i być czujni. Pamiętajcie, że ostrożność jest naprawdę wskazana, ponieważ nasze bezpieczeństwo i bezpieczeństwo naszej skóry jest naszym priorytetem. Witamina C nałożona, więc teraz przechodzimy do kolejnego kroku. Jestem zdania, że powinniśmy używać filtrów przeciwsłonecznych przez cały rok. Wiele osób błędnie myśli, że powinniśmy stosować je w naszej pielęgnacji tylko wtedy, kiedy jesteśmy na wakacjach albo tylko wtedy, kiedy jest lato, ale ja jestem zdania, że powinniśmy chronić się przed promieniowaniem słonecznym na co dzień, po prostu nie chcemy ryzykować tym, że na naszej skórze pojawią się przebarwienia. I mam, słuchajcie, bardzo fajny krem z firmy Murad. I to jest taki krem, który ma filtr 15, to nie jest duża ochrona, ale jednak już tą naszą skórę chroni. I to jest właśnie taki fajny nawilżacz skóry, ponieważ on dosyć inteligentnie działa na naszą cerę, jeżeli właśnie macie cerę mieszaną, ponieważ jest to krem, który rzeczywiście ma właściwości takie nawilżające, ale jednocześnie reguluje nadmierne wydzielanie się sebum.
Bardzo przyjemnie pachnie, mogę Wam od razu to powiedzieć. Zużyłam już pół tubki i bardzo go lubię. Mój makijaż też się bardzo fajnie na tym trzyma, także na pewno sięgnę jeszcze po drugą buteleczkę, jak tylko mi się skończy. Zwłaszcza, że jeżeli mnie pamięć nie myli, to tutaj chyba jest nawet z 50 ml. Zaraz dokładnie sprawdzę. Zgadza się, 50 ml. Mamy krem na dzień, więc jeszcze został mi do omówienia krem na noc i używam w tej chwili kremu glamglow Good in Bed. I to jest bardzo fajny krem, który tak właśnie lekko złuszcza naszą skórę przez noc. I jeżeli obawiacie się, że zbyt dużo kremów złuszczających używam, to od razu mogę Was uspokoić, że wszystko jest w porządku. Na moją skórę taki zmasowany atak po prostu działa najlepiej. Jestem pod opieką mojej kochanej pani kosmetolog i wiem, że wszystko jest w porządku. I to jest krem, po którym rzeczywiście Wasza skóra ma wyglądać na wypoczętą, jak się obudzicie. I nie mogę powiedzieć, że taki efekt zobaczycie po pierwszym zastosowaniu, ale tak nigdy nie jest w przypadku jakiejkolwiek pielęgnacji. Ale używam go już trochę i muszę Wam powiedzieć, że jestem z niego bardzo zadowolona. On bardzo ładnie pachnie, jest dosyć gęsty, ale nie jest taki mocno obciążający i już przy tym dłuższym stosowaniu uważam, że rzeczywiście moja skóra rano zaczyna wyglądać coraz lepiej. Oczyszczona, wymaseczkowana i nakremowana, mogę z pełnym spokojem powiedzieć, że omówiłam wszystkie produkty, które sobie dzisiaj przygotowałam. Wiem, że skóra mieszana i porowata jest naprawdę trudna w pielęgnacji. Trudno jest się tych porów całkowicie pozbyć, natomiast te kosmetyki, o których dzisiaj Wam mówiłam, naprawdę działają i naprawdę sprawiają, że moja skóra wygląda znacznie lepiej. Jak widzieliście w tym odcinku, ja naprawdę czytam Wasze komentarze i czerpię z nich inspirację, więc jeżeli macie jakiś swój ukochany kosmetyk czy ukochany sposób, który pozwala Wam na to, żeby skóra była piękniejsza i żeby pory były mniej widoczne, to proszę podzielcie się nim w komentarzach. Chętnie przeczytam i może wykorzystam go właśnie w którymś z odcinków. Tak sobie myślę, że mamy wiele zabiegów bardziej inwazyjnych. To, o czym dzisiaj Wam mówiłam, to są sposoby domowe. Sposobów bardziej inwazyjnych oczywiście na walkę z rozszerzonymi porami, jakieś kwasy i tak dalej. Ja sobie te sposoby testuję i jeżeli Was taki temat interesuje, to oczywiście mogę go w przyszłości zrealizować. No i teraz jeszcze kończąc ten mój wywód, muszę Wam powiedzieć, że ostatnio bardzo dużo się u mnie dzieje. Mam mnóstwo warsztatów, szkoleń, ale udaje mi się też spotykać z Wami właśnie na różnych warsztatach oczywiście, ale również na jakichś targach kosmetycznych. I chcę Wam powiedzieć, że po prostu jestem strasznie szczęśliwa, że możemy tworzyć taką społeczność. Naprawdę widzę to, że kanał dzięki Wam rozrasta się i jestem za to ogromnie wdzięczna. Uwierzcie mi, że każdy Wasz komentarz dodaje mi skrzydeł i jeszcze jak czytam od Was, że regularnie mnie oglądacie, że lubicie tu wracać, że znajdujecie coś przydatnego dla siebie, po prostu sprawia, że serce mi rośnie, bo uwierzcie, naprawdę staram się, żeby odcinki były jak najbardziej ciekawe, więc takie słowa uznania od Was to dla mnie po prostu wszystko. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie oczywiście o kciukach w górę, jeżeli odcinek Wam się podobał, o subskrypcji i do zobaczenia następnym razem.